Dzisiaj zrobimy kisiel kakaowy, zwany także budyniem czekoladowym. Będzie nam potrzebne mleko, mąka ziemniaczana, cukier, kakao i masło. Ja zrobię dla pięciu osób, a w opisie będzie przepis dla jednej osoby. Rondel zamaczam wodą, aby powstała przywarka nie przypalała nam się. Odlewam do miski obok odrobinę mleka, a resztę wlewam do rondelka. Dosypuję cukier i odpalam i zagotowuję mleko. W tym czasie przygotujemy zawiesinę z mąki ziemniaczanej oraz kakao. Należy teraz dokładnie wymieszać. Zagotowane mleko odstawiamy na bok. Mieszamy jeszcze raz mocno masę i wlewamy do garnka z mlekiem całą masę i dajemy na palnik ponownie. Czekamy, aż budyń się zagotuje, a wtedy dodajemy masło. Po rozpuszczeniu masła wyłączamy i porcjujemy. Wyporcjowany kisiel należy posmarować cienką warstwą masła, aby uniknąć wytworzenia się kożucha. Jest on zdrowszy, smaczniejszy. Moim sposobem na pewno nie będzie grudek. Podawać należy na ciepło lub na zimno. Polecam!